Jest woda doprowadzona, jest prąd doprowadzony. To są tam jest taka czarna, tu są jaśniejsze. Widziałeś foki? Seals?
No.
Like it?
Tak.
To akurat ich okres rozrodczy.
Ja nie wiem dlaczego.
Witam na nowym vlogu. Dzisiaj pomimo niskiej temperatury i mroźnego wiatru zabieramy Was do przepięknej miejscowości położonej na wschodnim wybrzeżu pięknej Szkocji. Nasza ekipa jak zwykle składa się z trzech osób, a wśród nich są Kacper, Justyna no i ja. Kacper jest dzieckiem autystycznym, co wielokrotnie wspominałem w moich vlogach. Nie przeszkadza nam to jednak w realizowaniu naszych pasji, jaką są podróże. Co więcej, uważamy, iż to właśnie podróże i obcowanie z dziką naturą pomogło nam bardzo w terapii autyzmu. Docieramy do miejsca zwanego St. Abbs, które słynie ze stromych klifów i cudownych krajobrazów. St. Abbs to odległa, ale piękna wioska rybacka na południowo-wschodnim wybrzeżu Szkocji. Pierwotnie wioska była znana jako Coldingham Shore, a obecna nazwa wywodzi się od skalistego cypla położonego na północ od wioski o tej samej nazwie. Pierwsza osada St. Abbs powstała w połowie XVIII wieku, a całość skupiała się wokół przemysłu rybnego. Dziś głównym przemysłem na tym obszarze nadal jest rybołówstwo, ale obecnie turystyka odgrywa dużą rolę, ponieważ wielu turystów przyjeżdża, aby nurkować w czystych wodach otaczających wioskę. Na tych morzach znajduje się pierwszy w Wielkiej Brytanii ochotniczy rezerwat morski, założony 18 sierpnia 1984 roku przez Davida Bellamy'ego. Wędkarstwo morskie, nurkowanie podwodne i obserwowanie ptaków to także popularne zajęcia w St. Abbs.
Jak tu, moi drodzy, przyjedziecie, to tu jest takie małe pomieszczenie, takie małe centrum informacyjne o naturze tutejszej, o, że tak powiem, dzikiej naturze tutejszej, o ptakach, zwierzętach zamieszkujących te klify. Jest w telewizji, no w telewizorze jest wyświetlany cały czas film, są różne takie informacyjne foldery. A tutaj, moi drodzy, jak przyjdziecie z dzieciakiem, to dziecko może się bawić w kolorowanie. Jest na stole rozłożony taki jakby wielki płat papieru i można sobie kolorować. Kacper właśnie się tutaj dobrze bawi teraz, tak?
No.
Lubisz kolorować, tak?
Tak.
Są książki, można na miejscu poczytać. Oczywiście nie zabierać ich ze sobą. Takie małe, klimatyczne Kacper, jak ty tamtędy weszłeś? Aha, tędy, przeskoczyłeś. To chodź z powrotem i idziemy dalej.
Ja idę.
Mówisz, że tak ci zimno w buzie?
Co?
Zimno ci w buzie?
Nie.
I słońce cię razi, tak?
Nie.
Widzieliście, dzisiaj przyjechaliśmy w cudowne miejsce. Zresztą w Szkocji takich cudownych miejsc jest pełno. Miejscowość nazywa się St. Abbs, to jest jakieś 40 km od Edynburga. No i to, co możecie tutaj podziwiać, no to oczywiście przepiękną przyrodę, przepiękne klify i fale rozbijające się o te klify, co zresztą widzieliście. No i cóż mogę powiedzieć, polecam, ja zawsze polecam zwiedzać Szkocję. Troszeczkę słońca by się przydało, tak właśnie rano sobie myślałem. No i mamy troszeczkę słońca. Jest po prostu cudownie. A tam pole dyniowe. Dynie jeszcze nie zebrane wszystkie. Tylko jeszcze dużo zostało i widzę, że ptaki tam wyjadają resztę. Być może to jest już pozostawione tak dla ptaków. Kto wie. A powiedzcie, co robi łódka na polu dyniowym? Nie wiem, czy widzicie. Justyna, Kacper.
Wiem. Stoi.
No po prostu jest. Tak, jak ty założyłaś czapkę, to znak, że jest naprawdę zimno. Kacper, podoba ci się tutaj? Tak. Super. Kacper lubi podróżować. Teraz zauważyłem, moi kochani, że ja często w moich filmach wspominam, że mój syn ma autyzm i to się staje chyba już takie monotematyczne. Ale wspominam o tym dlatego, że cały czas kanał się rozwija, przybywają nowi ludzie i chcę po prostu jakby mówić to, co dzieje się na tym kanale. Natomiast chyba nie muszę cały czas o tym wspominać, bo przychodzą też, wracają też stali subskrybenci, stali widzowie i oni dobrze się zastanawiałem, gdzie na świecie jest miejsce, w którym się jeszcze jest, a już się za nim tęskni. I wydaje mi się, że to jest właśnie Szkocja. Kacper jeszcze rok temu nie za bardzo, znaczy lubiał podróżować, ale nie za bardzo skupiał się na podróżach. Bardziej mu zależało na tym, żeby się gdzieś wykąpać w morzu czy w jeziorze. A teraz chodzi, robi sobie zdjęcia, fotografuje, filmuje, wrzuca filmiki na TikTok. Zimno wam?
Bardzo.
Bardzo. A jest jakieś 3 albo 2 stopnie, nie? Coś takiego.
Ale odczuwalne jest chyba na zero.
A odczuwalne 0 albo nawet -1. Ręce od razu umarzają. Ten wiatr po prostu ścina. Popatrzcie, jaka czerwona.
Ja nie wiem, czy będę w stanie tu jakieś fajne ujęcia zrobić ze względu na to zimno, ale z drugiej strony tu się nie trzeba przygotowywać do żadnych ujęć. Tu byle gdzie pstrykniesz fotkę i jest to, co chciałeś, i masz to, co chciałeś. Gdzie chcesz iść? Down there?
No.
Chcesz tam na dół zejść?
No.
To idźmy jeszcze kawałek tam prosto i tam zejdziemy na dół na chwilę. Tam jest jeszcze ładniej.
Okej.
Ok? Super.
7.
Seven? Tak tylko pokazuję, ale jest u mnie jest 3 pokazane. Seven to jest w miasteczku, a miasteczko jest kilka kilometrów dalej.
Ale skąd jest feels like 3 degrees?
Because it's windy.
It looks and it's got ice mouth.
Cold wind. That's why it's Eyemouth.
Eye mouth.
We'll go there later.
Ale nie jest eye mouth tutaj. To jest eye mouth.
To jest Eyemouth, a to jest Eyemouth Cliffs, a tam jest Eyemouth, Eyemouth City.
Czekaj, co to jest tutaj? Aha.
Ok? Jakbyście tu kiedyś przyjechali, no to uważajcie, bo tu jest naprawdę niebezpiecznie. Jest ścieżka, co prawda nie jest wąska, ale nie ma tutaj żadnego zabezpieczenia. Od razu są klify, od razu są spady. Zresztą jak na każdych klifach. Trzeba uważać. No i generalnie nawet przy takiej pogodzie fajny trekking jest, jak się człowiek rozgrzeje.
Fajne, jak się człowiek rozgrzeje i ruszy, to już jest super.
No, mamy jeszcze tak, świeże super powietrze, mamy jeszcze gorącą herbatę.
Świeże, super powietrze. O, bez prądziku niestety.
Oczywiście bez wkładki, tak, bez wkładki. Bo tu kierowca niepijący, tam jest nastolatek niepijący. Chociaż
Tylko ja pijąca i nie skorzystam.
no to tylko ta pani jest pijąca. Jak patrzę na takie poszarpane wybrzeża, to mi się tak kojarzy, że to jest jakby jeden puzzle wielki, oderwany od innych puzli. No ale coś w tym jest, no.
Jaka piana się zrobiła.
Nawiązując do Pangei.
Co się stało?
Patrz.
Przewróciłeś się? O kurde, a to jest błoto chyba, mam nadzieję.
Tak, bo to...
Błoto. To nic, no trudno.
Wytrzyj od razu tą rękawiczkę.
Zawsze bierze się pod uwagę takie okoliczności.
Porządnie wytrzyj. Wytrzyj, wytrzyj.
I okej?
No.
Chcesz moje rękawiczki?
W dom. Rękawiczki wypierzemy, spodnie wypierzemy.
Ja mam takie same.
Tak.
Mama ma takie same.
Dam ci moje rękawiczki. Rękawiczkę.
Masz telefon.
Daj, a telefon się nie ubrudził?
Dodaję, daj idę sam, daj idę sam.
No to załóż sam, no. No trudno. Zawsze musi być jakaś przygoda. Wycieczka bez przygód to nie wycieczka. Zobaczcie, to nieczęste zobaczyć foki. Znaczy, sam sobie zaprzeczam. W Szkocji często się widzi foki, ale nie często z takiego bliska. Zobaczcie, moi kochani, ile ich jest, całe statko. I to są tam jest taka czarna, tu są jaśniejsze, są młode i starsze. No, wiem, że łysy teraz zalatuje romantyzmem, no ale taki po prostu jestem. Chyba romantyczny introwertyk. I wydaje się, że mój synus taki sam będzie. Kacperek, widziałeś foki? Seals?
No.
You like it?
Tak.
On też jest bardzo czuły na naturę. Chociaż nie pokazuje swojego potencjału, swoich emocji z racji bycia w spektrum, to i tak coraz bardziej właśnie podróże, właśnie natura go otwiera. Ja kiedyś zrobię film o tym, iż uważam, że podróżowanie, obcowanie z naturą to jeden z elementów, który nam bardzo pomógł otworzyć Kacpra, wyciągnąć go trochę z jego świata i zaprosić go do naszego świata. Nagram o tym film. Wiem, że to może być kontrowersyjne, dlatego od razu chcę podkreślić, że ja nie krytykuję i nie neguję konwencjonalnych terapii, bo my też jesteśmy w kontaktach z lekarzami, z terapeutami, ale bardzo dużo na własną rękę też robimy. Coś, co na pewno nie zaszkodzi. A i to najlepsze, że im jest nie zimno.
Nie mleko. No nie, one mają takie futra.
Futro i chyba, nie wiem, ze 2, ze 3 centymetry tłuszczu pewnie, albo więcej nawet.
No.
Dajcie znać, jak wiecie, ile centymetrów tłuszczu mają foki. Ja wiem, że są różne gatunki, ale takie europejskie foki. Zobaczcie, jaka ta jest duża. A tu jest chyba jej dziecko, a ona sobie idzie do dziecka, bo prawdopodobnie się boi. No jak to każda matka.
Nie niepokojmy jej. Odsuniemy się zaraz, tylko chwileczkę. Przepraszamy Was, po prostu kochamy dziką przyrodę. Wiem, że na dziką przyrodę powinno się z dużej odległości obserwować, żeby nie zaniekłócać, ale poprawimy się i tak będziemy robić w przyszłości. Zakupimy jakieś obiektywy. Jak myślisz, czy jest im zimno?
Nie.
Dlaczego nie jest im zimno?
Czemu?
Bo mają dużo tłuszczu, fat.
Aha.
2 or 3 centimeters. Chciałbyś pogłaskać?
Mhm.
A wiesz, że nie można?
No.
No, bo to są wild animals.
O, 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 o. Patrz, wkurzyła się.
Dzikie zwierzęta, nie wolno.
Okej. Straszy nas.
Chodź, ale chodźmy stąd, bo już się zdenerwowały już.
No bo za blisko jesteśmy.
Nie zakłócajmy ich spokoju. No właśnie tu jest napisane, że to jest akurat ich okres rozrodczy.
Ja nie wiem, co się stało, bo ten. No. Ja nie wiem, dlaczego to still there wtedy.
Nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że pora zimowa. Nie znam się zupełnie na życiu rozrodczym fok, że tak powiem. Tak mi normalnie łapska zmarzły, że nie mogę, że nie mam w nich za bardzo czucia, <laughs> jak mam być szczery, no ale jeszcze tutaj muszę zrobić jakieś ujęcie.
No, proszę, stary.
Nie dam rady. Idziemy jeszcze coś zjeść teraz, a was wszystkich zachęcamy, tak? Zachęcamy was do odwiedzania Szkocji. Patrzcie, patrzcie, pomachaj. Chodź. No chodź. Uziemiamy się. No chodź. Ale fajnie.
Już? Już. Ej, tata, tato.
Jak? Nie, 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 nie.
Pas, pas, pas,
Nie, nie, tak Kasperku, nie, bo mi ubrudzisz.
Okej.
Podaj mi rękę. Nie tak mocno.
Ale silny jestem.
No i my na koniec jeszcze zmierzamy do tego miasteczka, które jest właśnie położone przy klifach i na klifach, na jakąś dobrą rybkę. Może z ziemniaczkami, niekoniecznie z frytkami. A was zapraszam na kolejny odcinek już wkrótce. Tak samo chciałem ogłosić, że od 1 grudnia będą pojawiać się na kanale vlogmasy.
Mnie nie filmuj.
To się nazywa picie herbaty na tle zachodzącego słońca. I lepiej smakuje.
No.
Zdecydowanie. Zachodzące słońce nadaje smaku i sensu.
Bardziej chodzi o ten widok przede mną.
No, patrz.
Co tam? Pokaż.
No TikTok jak zawsze.
Aha, oczywiście coś ze zwierzętami. Z psami, z kotami. Tutaj na miejscu są dwa takie pody, w których można zamieszkać, no w sensie tak turystycznym. Wykupić sobie nocleg 2, 3 czy 10. Ja nie pokażę wam, jak to w środku wygląda, ale tam są normalnie łóżka, jest woda doprowadzona, jest prąd doprowadzony, jest jakaś kuchenka, na której można coś ugotować, jest też ogrzewanie. Ja jeszcze nie spałem, ale słyszałem, że w zimie ogrzewanie daje radę, można tu normalnie spędzać w zimie czas. Zobaczmy może z drugiej strony, może coś będzie lepiej widać, ale nie da się, bo tu jest żywopłot i nie przejdziemy raczej. No ale mniej więcej, zobaczcie, po prostu są drzwi, jest tam wejście.